Jakie? W którym miejscu? Ty jesteś po prostu zjebany.
Ej, ten wpadł nie.
Po prostu niedorozwiniętym, autystycznym dzieckiem, które wpadło dla dziecka pod auto. Kurwa jego mać. Jesteś tak niedorozwinięty, że stary na ciebie pluł. No tak, bo on kurwa w szpitalu jeździł rysorakami i kurwa w łeb mu zajebał. Jego płyn mózgowy może być używany jako znieczulenie ciążowe.
Występuje?
Ja pierdolę. <laughs> No ja nie wiem, co ja mam więcej powiedzieć. Ja zamknę lepiej okno, jak mamy grać. Bo moje darcie pyska wzrośnie o 5%.
Moja matka musiała im objaśniać, co się robi w łazience. Bywana specjalna. Ten wstaje z tą łyżeczką, wyciera taką ujebaną w cukrze i herbacie w ścierkę. Nie, będą plamy. Pilnowaliśmy ich przy tym, by nie chcieli. Rozlokowaliśmy ich w łóżkach, dałem im komiksy. Patrzę, co oni wyjmują. Walkman.
Dychę masz.
Adam wkłada do niego piracką kasetę Pay. To był rok 2007. MP3 kosztowały 19 zł w markecie. On miał Walkmana. No okej. Ja sam nie miałem nigdy Walkmana, więc dał mi posłuchać. Wkładam te słuchawki do uszu i coś takie dziwne, miękkie. Słucham z minutę utworu 997, wyjmuję, a tu kurwa one są aż żółte od miodu z uszu. Dotykam swojego ucha, całe lepiące się i tłuste. O kurwa, ale zajzaje!
Dychę masz.
Ucha, nigdy nie widziała takie kraśne. Dobiera niczym murzyn złote łańcuchy jak największe dodatki. No trudno, pomyślałem. Niech raz w roku trochę zazna szczęścia.
Dychę masz.
Dzielę na kawałki, żeby było ciekawiej. Byli... Zawsze mnie zastanawiało, kto kupuje te kilogramowe paczki ciastek za 4 złote, sześciopak super coli za 2,40. Wkładali nam to do koszyka bez słowa. Ojciec tylko mówił, nie, nie, odnieś. Matka próbowała edukować, że lepiej kupić 100 gramów za 2 złote lepszej jakości, niż kilogram czegoś, od czego będą tylko wrzody. Kupiliśmy im lody Carte d'Or za 14 złotych. To był błąd, wjebali je w kilka sekund. Potem ojciec kupował jakieś wiaderka z zielonej budki.
Dychę masz.
Nie czuli różnicy. Chodzili do sklepu po kilka razy, bo im się nudziło. Moja matka powiedziała, że nieprawda.
Dychę masz.
Nie puszczę nigdzie, bo nie wiadomo, co się stanie. Co się okazało? Znalazła faktycznie jakiegoś Matiego. Co ja nawet nie. Był od niej z 2 razy mniejszy i 2 razy starszy. Kojarzyłem go, bo był chyba ministrantem w kościele. No ale dobra. Ona przysięgła na Pana Buka, że nigdzie nie odjedzie. Naiwni uwierzyliśmy. Nie miała komórki, było już po 21:00, zaczynaliśmy się martwić. To było oczywiste, co się stało. Pojechała z tym zjebem na centrum, na dyskę.
Co najlepsze, jego starszy brat też go gnębił. Ogólnie prawo dżungli. Kto się daje gnębić, gnębimy. Niczym polskie gimnazjum. Jeździmy furą. Zadzwoniłem do znajomego z gimbazy, który był bananem i imprezka co tydzień. Kurwa, zgubiliśmy podopieczną. I to jeszcze dziewczynę z cipą. A co jak zgwałcą? Co jak porwą i wywie... Swoim wsiowo-karynowym głosem rozpoczęła historyjkę.
On mnie ocyganił, a ja tliła, że miastowe to złe ludzie są, chlip, chlip.
Czerwona jak burak, jebie jak 150, ale nie potem, tylko olbrzy...
Ja bym się tak kręciła cały dzień. Drinki piłam, kolorowy taki, on taki dobry. Się w głowie zakręciła, upadła i trzasła.
Co trzasło?
Wujek to takie oboje one przy barach.
Co, krzesełka?
Dychę masz.
Nie, takie podłużne przy barach, do drinki.
O kurwa, coś rozjebało dupskiem. Już miałem XD na ryju.
I oni mówią, że to 1000 złotych kosztuje, że płać albo telefon oddaj. A ja ani jednego, ani drugiego. I on powiedziała, że zadzwoni do taty i uciekła.
No to chyba wszystko okej. Podjechali jacyś pseudowindykatorzy, następnego dnia kazali płacić. Nazwiska mieliśmy takie same, nie mogliśmy. Matka uciekła pierwszego dnia wesela razem z nią. Od tamtej pory cała rodzina nazywa nas hrabina i panicz.
Dychę masz.